No hej, cześć, witajcie, ja jestem Alexx, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku rozwiążemy sobie quizy o Brawl Stars. Co byś wolał? Rozwiążemy trzy takie quizy. No i zobaczymy, co wybiorę. Wy możecie grać ze mną, możecie pisać w komentarzu swoje odpowiedzi, co wy byście wybrali, a już bez żadnego przedłużania lecę z quizami. Pamiętajcie również o zostawieniu subika z dzwoneczkiem i łapki w górę, jeśli filmik wam się spodobał. A ja już przechodzę do rozwiązywania quizu. Te quizy są trochę stare, więc tutaj będą też megaboxy. Nie udało mi się znaleźć niestety żadnych z tych czasów takich teraźniejszych, to są te star dropy i już nie ma skrzynek. Ale i tak sobie je rozwiążemy. To było 5 lat temu, jakby co. Co byś wolał? Otworzyć 100 megaboxów i nie dostać Leona, ale każdą inną postać? Dostać Leona za darmo i nie grać inną postacią. No to chyba otworzyć 100 megaboxów mi się wydaje, no. Tak jak większość, okej. Co byś wolał? Usunąć Bibi czy usunąć Tika? Oczywiście, że usunąć Tika, bo jakby ja nie lubię Tika za bardzo. No i większość też tutaj wolałaby usunąć Tika. Co byś wolał? Grać tylko solo czy grać tylko duo? Ja ogólnie nie jestem fanem solo. Lubię czasem zagrać, ale nie za dużo, więc chyba duo wybiorę. No, większość wybrała solo, ale duo 40% też, więc nie jest źle. Co byś wolał? Usunąć Bulla z gry, zostawić Bulla z gry. W grze. No to zostawić Bulla, no Bull nie jest złą postacią. Jakby. No i większość wolałaby też zostawić Bulla. Co byś wolał? Dostać losowego Star Powera, dostać epickiego zadymiarza? No to w sumie epiki to ja mam wszystkie. Więc losowy Star Power, wydaje mi się. No, większość odpowiedziała, że epickiego zadymiarza, ale ja mam na swoim koncie już wszystkie epiki. Więc co ja mam dostać? Więc jakby no, oczywiście, że Star Power. Ale lecimy dalej. Być youtuberem, grać youtuberem. No właśnie to jest ciężkie, no bo niby jestem youtuberem, ale no grać też bym chciała, więc chyba grać, wybierzemy grać, bo już jestem youtuberem, jakby. Okej. No są takie pół na pół bym powiedziała te głosy. Co byś wolał? Dostać darmowego Spike'a, dostać darmowego kruka. Kruka już mam, więc Spike'a. No i też tak pół na pół, trochę więcej by wolało kruka, ale ja kruka już mam, więc jak mam go dostać jeszcze raz? Więc oczywiście, że Spike'a. Co byś wolał? 100 gemów, 1000 gemów czy 10 tysięcy golda? No to 1000 gemów, jakiś tam gold śmieszny.
Pamiętacie wczorajszy opening? Czy nie wczorajszy, kiedy to było? 2 dni temu, 2 dni temu. Ile tam golda nam leciało z megaboxów i ze stardropów? Znaczy to ze stardropów bardziej było. Dobra, co byś wolał? Usunąć big boxy, usunąć brawl boxy. No nie ma nic, ale jak już mam wybrać... Nie ma ani już big boxów, ani brawl boxów, ale jak mam wybrać, no to brawl boxy. Big boxy były lepsze. Kto pamięta te czasy, daje łapkę w górę. Co byś wolał? Dostać wszystkich zadymiarzy, dostać wszystkie skiny do zadymiarzy. No nie wiem, to jest ciężkie pytanie. Co byś wolał? Kurde. Skiny w sumie zadymiarzy to ja mam już dużo. No to chyba wszystkie skiny, wydaje mi się. A i mniejszość odpowiedziała tak. A zadymiarze to zawsze da się wydropić. A skiny, no to jednak są skiny. Co byś wolał? Big Boxa? Czy Brawl Boxa? Ale czemu tam, gdzie jest napis Big Boxa, ten pierwszy po lewej, to czemu tu jest jedzenie? Dobra, nie wiem, ale wybieram tego Brawl Starsowego, bo nie wiem, tam są jakieś frytki, co tam jest? Jakiś kurczak, Pepsi. Ale wolę Brawl Starsowego Big Boxa. Co byś wolał? Leona z fidget spinnerem, Leona z shurikenami. <laughs> Z shurikenami chyba. Nie, nie rozumiem pytania. Co byś wolał? Skina do Bibi, skina do Leona. Chyba do Leona. Okej, tak większość powiedziała. Co byś wolał? Usunąć chodzącą bombę Tika, ult. Usunąć zatruwające strzały kruka. Kurde, i to jest wkurzające. Ale chyba... Nie wiem. Kurde, nie wiem. No bo tą bombę, no to można ją pokonać. A tych zatruwających strzałów nie da się pokonać, więc chyba te zatruwające strzały, chociaż większość wybrała usunąć bombę Tika. Też ta bomba też nie zawsze się da usunąć. Jak masz mało HP, to zawsze cię dojedzie. I nie masz amunicji na przykład. Co byś wolał? Mieć 10 tysięcy gemów i nie mieć żadnej legendy, nie mieć gemów, ale mieć wszystkie postacie w grze. Chyba postacie. No. Co byś wolał? 1, 2, nie wiem. Dobra. Nieważne. Co byś wolał? Nowa postać, nowy tryb. No teraz będziemy mieć nowy tryb. Nową postać w sumie też. Nie wiem. Chyba nową postać. Chociaż tych postaci już jest tyle. Telefon Xiaomi do Brawl Stars, telefon Samsung do Brawl Stars. Co Samsung? Co wziął? Shelly, Nita, Colt, Bull. Ale o co chodzi? No Colta dam, nie wiem czemu, ale tak. Ale byle co daję. Nie wiem, o co chodzi. W sensie co wolę z tych postaci, tak? No to El Primo z tej. Rico, Daryl, Penny, Carl. Kurde. Rico jest mocny. Chyba Rico. Piper, Pam, Bibi, Frank. Bibi.
Mortis, Tara, Jean. Jean. Mortisa za bardzo nie lubię, nie lubię nim grać. Spike, Kruk, Leon, no to Leon. Usunąć Bulla, usunąć Tika, usunąć Rose'a. No to Tika, no co to za pytanie. No dobra, to byłoby wszystko. Okej. Nie wiem, ile też ten film trwa, bo nagrałam na takiej aplikacji, na której za bardzo się nie da dużo nagrywać, tylko do 10 minut, a potem trzeba zapłacić, żeby to pobrać do aparatu. Ja potem nie mam jak tego przesłać na YouTube, jak nie pobiorę do aparatu. Więc nie wiem, ale dobra, robimy na szybko jeszcze ten quiz, bo chyba trzeciego nie zdążymy, będzie druga część. Co byś wolał? Dostać 500 gemów, dostać... No to oczywiście, że gemy, lecimy na szybko. Żeby do gry został legendarny zadymiarz, żeby do gry został... No to nie ma alei pucharku, więc zadymiarz. Żeby nic nie można było kupić za prawdziwe pieniądze, żeby nadal można... No chyba to. Żeby nic nie można było już kupić za prawdziwe pieniądze. Bo i tak ich nic nie kupuję za prawdziwe pieniądze. No to... Nowy skin do Tary. Grać tylko Shelly, grać tylko Bullem. No to chyba Shelką. Większość tak odpowiedziała. Co byś wolał, żeby była skrzynka z gwarantowanym zadymiarzem, była skrzynka z gwarantowanym błękitem mocy do legendy. No to z gwarantowanym zadymiarzem, co to za pytanie. Tryb napad czy Brawl Ball? No to Brawl Ball, nie lubię za bardzo napadu. Co byś wolał? Dostać Star Power do wybranego zadymiarza, dostać bardzo rzadkiego zadymiarza. Star Power. Już mam wszystkich. A i to było wszystko, tak? No dobra, no to słuchajcie, kochani. To było tyle w dzisiejszym odcinku. Ja więcej nie nagram, no bo mam limit nagrywania na tej aplikacji. Mam jeszcze jedną, ale ona tam jakoś źle nagrywa. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę, a my widzimy się już niebawem.